Ponieważ obchodzimy od dwudziestego piątego listopada szesnaście dni, corocznie obchodzimy taką kampanię szesnaście dni przeciw przemocy ze względu na płeć i z, tego, z tej okazji też chcemy wszyscy tutaj razem z zawodnikami z drużyny Czarni Słupsk i z młodzieżą słupskich szkół zaznaczyć czy powiedzieć głośno o tym, czym jest przemoc. W tym roku też skupiamy się trochę na temacie przemocy rówieśniczej, ponieważ jest to też duży problem. Badania wykazują, że przynajmniej szesnaście procent dzieci doświadcza tej przemocy.
Symbolem tych dni jest to, że panowie noszą w ubraniu białe wstążeczki. Do tej akcji w tym roku, co mówię z dumą i wielką radością, włączył się Klub Czarni Słupsk.
Czarni Słupsk mówią nie przemocy, to jest hasło, które towarzyszy nam już drugi raz. W zeszłym roku również braliśmy czynny udział w tej kampanii. Stanowczy sprzeciw wyrażamy wobec wszelkiego rodzaju przemocy wobec płci przeciwnej, przemocy domowej i nie tylko. I żeby podkreślić, jak ważne jest to, żeby o tym mówić, żeby tego nie chować, żeby ktoś, kto jest świadkiem lub ofiarą oczywiście, tym bardziej, nie bał się nigdy tego raportować i nie, mówiąc kolokwialnie, nie próbował zamiatać pod dywan.